Przed wybuchem II wojny światowej we wrześniu 1939 roku brytyjskie wojsko, specjalne tajne jednostki, które później zostały przekazane pod zarząd brytyjskiemu wywiadowi wojskowemu, nawiązały współpracę z polskim wywiadem wojskowym w celu przygotowania kraju, w tym wypadku Polski, do wojny partyzanckiej z Niemcami. Ciekawe, że działo się to jeszcze przed wybuchem II wojny światowej, przed agresją niemiecką na Polskę. Również takie kontakty Brytyjczycy zaczęli nawiązywać w innych krajach Europy zagrożonej przez Niemców. Jest to dosyć mało znany fragment polskiej historii, a dlaczego, to dowiemy się w dzisiejszym odcinku. Ja nazywam się Piotr Pietrzak i witam wszystkich na kanale Historia Nieoczywista. Będzie mi bardzo miło, jeśli polajkujesz ten film, zasubskrybujesz kanał, klikniesz dzwoneczek, podbijesz ten film i zostawisz komentarz pod filmem. Jeśli chciałbyś wspierać moją pracę, żeby kanał się dalej rozwijał, to również można to robić i zapraszam do tego. Jednorazowo, bez rejestracji można to robić na BuyCoffe, jak również wspierać kanał na YouTube i na Patronite. Linki są w przyczepionym komentarzu. Jeśli słuchasz tego na Spotify, zapraszam do subskrypcji kanału YouTube i również do wspierania. Bardzo dziękuję za każde wsparcie. Plany wspierania sabotażu i dywersji oraz ewentualna pomoc dla wojsk partyzanckich i ruchów oporów w krajach, które mogły być celami ataku III Rzeszy, pojawiły się u wojskowych władz brytyjskich na ponad rok przed wybuchem II wojny światowej. Przewidywano, że Niemcy mogą zająć niektóre kraje Europy i Brytyjczycy chcieli, żeby na tych podbitych terytoriach, jak przewidywali, powstał ruch partyzancki, który stanowiłby wsparcie dla regularnej wojny brytyjskich sił zbrojnych z Niemcami. Na początku 1938 roku w Wielkiej Brytanii powołano trzy tajne instytucje do spraw dywersji i wojny nieregularnej. Jedną z nich był Biuro Studiów Sztabu Generalnego, w skrócie GSR, w Ministerstwie Wojny. Pozostałe dwie instytucje to sekcja D należąca do Secret Intelligence Service i Departament Propagandy. Wszystkie te jednostki blisko ze sobą współpracowały. GSR, czyli Biuro Studiów Sztabu Generalnego, było powołane w konkretnym celu do studiowania różnego rodzaju metod walk partyzanckiej i prowadzenia nieregularnych operacji. Mimo że w parlamencie brytyjskim krótko tylko o niej wspomniano, to w strukturze Ministerstwa Wojny ta instytucja była osadzona bardzo wysoko, ponieważ podlegała bezpośrednio zastępcy szefa Imperialnego Sztabu Generalnego. W tym wypadku był to generał Ronald Forbes Adam.
Generał tak sformułował i nakreślił, w jaki sposób ma funkcjonować ta komórka w wojsku brytyjskim. Ta sekcja musi być mała, prawie anonimowa, chodzić gdzie ma ochotę, rozmawiać z kim ma ochotę, ale musi trzymać się z dala od akt, korespondencji i rozmów telefonicznych. Widzimy więc, że ta jednostka miała być bardzo tajna i nie miała po sobie zostawiać żadnych śladów. Jak już wcześniej wspomniałem, głównym zadaniem tej jednostki było opracowywanie różnych metod walki, walki partyzanckiej, jak również nowych technik i sposobów walki nieregularnej na zajętych przez wroga terytoriach. Kiedy Niemcy zajęły Czechy i Morawy, to sekcja D oraz GSR wspólnie opracowały i przedstawiły szefowi sztabu propozycję rozpoczęcia planowania działań w celu wywołania powstania w krajach zajętych przez III Rzeszę, a w państwach zagrożonych niemiecką agresją podjęcia przygotowań do wojny partyzanckiej. Ta propozycja została przedstawiona szefowi Ministerstwa Spraw Zagranicznych, lordowi Halifaxowi, i lord tą propozycję zaaprobował. W związku z tym Polska znalazła się w orbicie zainteresowań brytyjskich wojskowych, w tym wypadku również tej tajnej sekcji. GSR otrzymał w kwietniu następujące zadania do wykonania. Zbadać metody działań partyzanckich i sporządzić partyzancki regulamin służby polowej zawierający szczegółowe instrukcje taktyczne i techniczne mające zastosowanie do każdego z kilku krajów. Wypracować urządzenia niszczące do opóźniania nadające się do użycia przez partyzantów, możliwe do produkowania i dystrybucji na wystarczająco szeroką skalę, aby były skuteczne. Wypracowanie procedury i maszynerii do prowadzenia działań partyzanckich na wypadek późniejszej decyzji o ich podjęciu. Gwarancje brytyjskie dla Polski z końca marca 1939 roku były preludium do sojuszu politycznego. Niestety nie było to poparte porozumieniem wojskowym, a sojusz polityczny też został podpisany dopiero na początku II wojny światowej. Mimo wszystko to właśnie współpraca w dywersji była o wiele szybciej nawiązana między wojskiem brytyjskim i wojskiem polskim niż na przykład optowane przez Polskę wsparcie lotnicze Brytyjczyków. Władze w Wielkiej Brytanii uznały, że przygotowania do działań partyzanckich należy podjąć jak najszybciej. Odpowiedzialni za to mieli być podpułkownik John Holland, podpułkownik Colin Gubbins i major Mills Jefferies. Podpułkownik Holland uważał, że wsparcie dla ruchu partyzanckiego w Europie Środkowej będzie jedynym możliwym sposobem pomocy dla sojuszników Wielkiej Brytanii. Sekcja D i GSR zachęcały rozwijanie polskiej dywersji. Budował ją major Edmund Haraszkiewicz, który kierował ekspozyturą numer 2 polskiego wywiadu wojskowego.
Zajmowała się planowaniem i organizowaniem dywersji. Ekspozytura 2 tworzyła ośrodki walki dywersyjnej na obszarze Polski i poza granicami, a jednym z najważniejszych zadań, jakie chciał osiągnąć major Haraszkiewicz, było tworzenie działań tzw. dywersji pozafrontowej. Co ciekawe, Polacy mieli w tej dziedzinie świeże doświadczenia, ponieważ po konferencji monachijskiej prowadziła Polska tajną operację dywersyjną ŁOM na terenie Czechosłowacji, Rusi Zakarpackiej, żeby wywołać tam chaos i stworzyć możliwości, żeby ten teren przejęły Węgry. Podpułkownik Gubbins w drugiej połowie maja 1939 roku odbył podróż do Warszawy, jak również do Rumunii i na Łotwę. Chciał rozeznać możliwości działań partyzanckich w tych krajach. W swoim raporcie stwierdził, że Polacy podjęli już pewne kroki w kierunku przygotowania działań sabotażowych i dywersyjnych, więc będą chcieli zapewne przyjąć pomoc brytyjską. Od czerwca 1939 roku GSR zostało przemianowane na Military Intelligence One Research, czyli Biuro Studiów Wywiadu Wojskowego, a organizację tę miał kontrolować zastępca dyrektora wywiadu wojskowego. W czerwcu 1939 roku do Londynu pojechała polska misja pod dowództwem generała Ludomiła Rajskiego. W następstwie tego w Londynie odbyły się dwa spotkania z polskimi oficerami wywiadu. Najpierw od 11 do 14 lipca przebywał tam podpułkownik Stanisław Gano, późniejszy szef oddziału drugiego, który wtedy był szefem samodzielnego referatu technicznego polskiego wywiadu. Również z nim w Londynie był Mieczysław Frankowski z ekspozytury numer 2, który był specjalistą do technicznych koncepcji walki na potrzeby dywersji. Brytyjczycy zaprezentowali wtedy urządzenia, które mogły być wykonane do walki dywersyjnej, a Polacy w zamian za to zobowiązali się do dostarczenia swoich wynalazków Brytyjczyków. Drugie spotkanie z wywiadem brytyjskim nastąpiło w dniach 24-29 lipca. Wtedy na spotkaniu był major Haraszkiewicz i podpułkownik Bogdan Kwieciński. Chcieli oni przedstawić przygotowania do działań dywersyjnych w Polsce, w tym również werbunku, szkolenia, łączności, zabezpieczenia środków dywersyjnych i kwestie związanych z partyzantką. Major Haraszkiewicz napisał na temat tych rozmów raport, w którym, cytuję, stwierdzał: W Londynie zastałem dla rozmów bardzo dobry klimat, zapoczątkowany zresztą przez podpułkownika Gano, atmosferę dżentelmeńską równych kontrahentów, rzeczowe i solidne traktowanie spraw, duże zainteresowanie, pośpiech. Inicjatywę rozmowy ze mną podjął podpułkownik Gubbins przy mapie Rzeczypospolitej, zadając pytanie na temat naszych przygotowań dywersyjnych w kraju, wskazując na poszczególne tereny, począwszy od kąta Suwalskiego wzdłuż granicy zachodniej aż do Zagłębia Krakowskiego.
Osobne zainteresowanie wykazał dla całego pasma górskiego na południu, począwszy od Przełęczy Jabłonowskiej aż do granicy rumuńskiej, omawiając specjalnie szczegółowo zagadnienia partyzanckie. Podczas tych spotkań z polskimi wojskowymi z wywiadu Brytyjczycy zwrócili uwagę nie tylko na same przygotowania Polaków, ale również chcieli poznać możliwości ewentualnych działań partyzanckich na odcinku południowo-wschodnim w górach, jak również na linię kolejową Lwów-Kraków. Zastanawia mnie, kto był bardziej zainteresowany tymi działaniami partyzanckimi. Czy Brytyjczycy, którzy, jak nawet stwierdzał major Haraszkiewicz, bardzo szczegółowo omawiali różne zagadnienia, jak widać, przywiązywali też wagę do konkretnych rejonów w Polsce, czy Polacy. I jak traktowano je jeszcze wyżej w samym zarządzie polskiego wywiadu, czy już nawet w sztabie głównym, albo nawet jeśli chodzi o samych najwyższych polityków, chociaż marszałek Rydz-Śmigły też do takich się zaliczał. Nasuwa mi się też jeszcze jeden wniosek, skoro wtedy Brytyjczycy już mówili, że w zasadzie jedyną możliwą walką będzie walka partyzancka i tak samo tutaj polski wywiad przygotowywał z Brytyjczykami te możliwości, to dlaczego nie było tej świadomości wyżej wśród zarządzających wojskiem, albo czy ta świadomość w ogóle tam była, czy była ignorowana, skoro do takiej walki tak naprawdę się przygotowywano. Czy nie było tej świadomości, jeśli już Brytyjczycy tak otwarcie o tym mówili, że w zasadzie Polska będzie zajęta przez Niemcy, tak by z tego mogło wynikać, że oni już tak mocno się do tego przygotowywali. Oczywiście można powiedzieć, że to była tylko jakaś możliwość, jeden z wariantów prowadzenia walki i lepiej być przygotowanym na to. Czy rzeczywiście Polska była na to przygotowana? Czy tak potwierdzają wydarzenia późniejsze, czy raczej, tak jak wspomniałem, to więcej było inicjatywy Brytyjczyków, nawet jeśli chodzi o te przygotowania i możliwości, niż samych Polaków. Major Haraszkiewicz zauważył, że podczas rozmów Anglicy wykazywali duże tendencje współdziałania w organizacji oddziałów partyzanckich. Brytyjczycy z kolei w raporcie ze spotkaniem z majorem Haraszkiewiczem, jak również to, co już zrobił, jeśli chodzi o przygotowanie walki dywersyjnej, oni oceniali, że zważywszy na krótki czas, który miał do dyspozycji, wykonał kawał znakomitej roboty, jak sam przyznał, jeszcze nieskończonej. Ogólnie rzecz ujmując, zasady, którymi się kierował, oraz doktryny taktyczne i administracyjne, których naucza, są bardzo bliskie tym, które przedstawione są w podręcznikach, które my sami przygotowaliśmy. W niektórych aspektach podobieństwo jest niesłychane. A zatem doktryny walki partyzanckiej Brytyjczyków i Polaków, jak widać tutaj, niewiele się różniły. Brytyjczycy brali pod uwagę m.in. swoje doświadczenia z walki na Bliskim Wschodzie, czy też z walki z IRA.
Sekcja D latem 1939 roku zaczęła już tworzyć szlak przez Skandynawię, przez głównie Szwecję, którym na wypadek wojny mogłyby dotrzeć do Polski materiały do sabotażu i propaganda. Gwarancje brytyjskie, które były gwarancjami politycznymi, zaowocowały jeszcze większą możliwością współpracy polskich wojskowych i polskiego wywiadu. Jednym z najważniejszych rzeczy, które wtedy zostały dokonane, jeśli chodzi o te kontakty, być może najważniejszą, była wymiana informacji dotyczących niemieckich szyfrów. 25 lipca odbyło się wspólne spotkanie wywiadów brytyjskiego, francuskiego i polskiego w celu przekazania przez Polaków informacji i tajemnic o niemieckiej maszynie szyfrującej Enigmie. Na spotkaniu w Pyrach pod Warszawą Polacy dostarczyli Francuzom i Brytyjczykom po jednym egzemplarzu tej maszyny razem z rysunkami, z planami i informacji o metodach łamania szyfrów. Niektórzy badacze tematu stwierdzają, że udostępnienie Enigmy Brytyjczykom było przyczyną również tego, że informacje o tej współpracy polsko-brytyjskiej, jeśli chodzi o dywersję, nie przebijały się długo do świadomości historycznej w obu krajach. W sierpniu 1939 roku odbyło się spotkanie w Warszawie z pułkownikiem Gabbinsem, które miało służyć informacji o budowie ruchu oporu i ewentualnych działaniach partyzanckich, jak również możliwości łączności radiowej na wypadek wybuchu wojny z Niemcami. Uzgodniono, że gdyby doszło do wojny między Polską a Niemcami, to do Polski przybędą brytyjscy eksperci wojskowi od wojny partyzanckiej. Polacy wskazywali na instrukcje do prowadzenia walk, jeśli chodzi o działanie instrukcji wojskowych i kawaleryjskich, a pułkownik brytyjski również obiecał się podzielić doświadczeniami w celu aprowizacji grup partyzanckich. Podobne spotkania były prowadzone w Rumunii, nawet we Włoszech, w Abisynii, na Bliskim Wschodzie, ale największe i najlepsze kontakty były prowadzone między Brytyjczykami a Polakami. Zawarcie układu o nieagresji między ZSRR a III Rzeszą spowodowało, że Hitler przesunął o tydzień dzień ataku na Polskę. Berlin jednak nie osiągnął swojego celu, czyli odciągnięcie Polski od sojuszu z Wielką Brytanią. Mimo wszystko Hitler wierzył, że Wielka Brytania i Francja nie wypowiedzą wojny Niemcom w przypadku ataku Niemiec na Polskę.
Kiedy jednak atak niemiecki stał się faktem i 3 września Wielka Brytania przystąpiła do wojny, to mała sekcja MI1 została przeorganizowana i powiększona i od tej pory działała jako Military Intelligence Research, MIR, i miała zajmować się działaniami sabotażowymi i dywersyjnymi i sposobami prowadzenia działań nieregularnych w różnych krajach, które byłyby zaatakowane przez Niemców. Tuż przed wybuchem wojny do Polski przybyli z Wielkiej Brytanii wojskowi pod dowództwem podpułkownika Gubbinsa. Weszli oni w skład brytyjskiej misji wojskowej w Polsce. Na czele tej misji postawiono generała Adriana Cartona, który mieszkał na Polesiu. Niestety sam dokument, jeśli chodzi o traktat brytyjski, polsko-brytyjski sojuszniczy, jak i decyzja wysłania misji do Polski okazały się mocno spóźnione, ponieważ nie przewidzieli Polacy z Brytyjczykami, że wojna nastąpi za kilka dni. Przez atak na Polskę również były trudności z przetransportowaniem oficerów do Polski, którzy dotarli 3 września do Warszawy, a inni dopiero dotarli 5 września, ponieważ niektórzy musieli dookoła podróżować i z portu w Konstancy dopiero pociągiem dotarli do Polski. Niestety żadnego współdziałania polsko-brytyjskiego jako takiego nie było. Nie było planów działania polsko-brytyjskich spisanych, ustalonych na papierze, ponieważ, tak jak wspomniałem, te porozumienia zostały podpisane zbyt późno. Dlatego szerszych działań we wrześniu 1939 roku Wielka Brytania nie podjęła w wojnie przeciwko Niemcom. Brytyjska misja wojskowa miała informować o tym, co robi sztab Polski, nakłaniać do bliskiej współpracy z Francją, z Rumunią, ale przygotowania brytyjskie do wojny z Niemcami były słabe. Tak naprawdę Brytyjczycy nie byli przygotowani do wojny na Zachodzie. Nie były również uzgodnione działania lotnictwa brytyjskiego, ani przygotowane lotniska. Nie było na nich również personelu brytyjskiego, który mógłby obsługiwać samoloty. Oficerowie brytyjscy, którzy przebywali na terenie Polski z powodu szybkich postępów niemieckich, nie zostali nawet dołączeni do poszczególnych jednostek wojskowych, które walczyły na froncie. Próbowano udzielić Polakom natomiast pomocy w bieżących działaniach dywersyjnych. Szczególnym zainteresowaniem, tak jak wcześniej wspomniałem, co było omawiane na spotkaniach z polskim wywiadem, była w brytyjskiej optyce kwestia przerwania dostaw na linii kolejowej Kraków-Lwów. Brytyjczycy również chcieli udzielić pomocy w wyburzeniach i rozbiórkach na obszarach, gdzie wycofywały się polskie wojska i przygotowaniach do zniszczenia szybów naftowych w Galicji Wschodniej. Niestety te działania polsko-brytyjskie na terenie Polski należy uznać za niezbyt udane.
16 września podpułkownik Gubbins informował War Office, że aby zniszczyć pola naftowe, to trzeba brytyjskich specjalistów do tego, żeby oni umieli to zrobić i żeby to było najbardziej efektywne. W ten sposób chciano uniemożliwić Niemcom wykorzystanie ponowne tych pól naftowych do zasilenia przemysłu zbrojnego Niemiec. W tym samym czasie z polskiego sztabu naczelnego wodza wyszedł rozkaz do generała Kazimierza Fabrycego o tym, aby przygotował szyby naftowe i rafinerii do podpalenia. Niestety nie mamy żadnych dowodów, żeby skorzystano w tym wypadku z jakiejś pomocy Brytyjczyków. 17 września brytyjska misja opuszcza Polskę, więc tak naprawdę nie doszło do żadnego współdziałania polsko-brytyjskiego na terenie szybów naftowych. Brytyjska misja wojskowa, jak również oficerowie przysłani specjalnie z jednostek do walki dywersyjnej nie odegrali większej roli w polskiej kampanii we wrześniu 1939 roku. Raczej ograniczyli się do zbierania informacji poprzez zbieranie ich od wojskowych ze sztabu głównego. Mimo wszystko Brytyjczykom oczywiście zależało na wnioskach, które płynęły z kampanii w Polsce, jak również na to, w jaki sposób wojska niemieckie prowadziły wojnę, jakie jest techniczne zaawansowanie niemieckich sił zbrojnych i jak można ewentualnie działać sabotażowo czy dywersyjnie. Ale nawet to nie zostało dobrze wykorzystane, jeśli chodzi o słynny niemiecki Blitzkrieg, ponieważ te obserwacje zostały w Wielkiej Brytanii zignorowane. Francuzi i Brytyjczycy nie wierzyli, że na froncie zachodnim przeciwko silniejszym i lepiej uzbrojonym siłom zbrojnym Francji i Wielkiej Brytanii taka taktyka również odniesie powodzenie, co było oczywiście nieprawdą i było to zgubne dla kampanii francuskiej. Brytyjczycy również chcieli mocno zaszkodzić Niemcom poprzez zniszczenie pól naftowych w Rumunii. Były tam kontakty również m.in. pod koniec 1939 roku. Oddział drugi Sztabu Naczelnego Wodza zasugerował możliwość ataku na barki rzeczne w celu ich podpalenia i wykorzystania w tej akcji Polaków przebywających w krajach neutralnych w tej części Europy. I chodziło o to, żeby takie barki, które byłyby przetransportowane do Rumunii, zorganizowała i całą akcję przeprowadziła siatka szpiegowska polska działająca na Węgrzech. Wiosną 1940 roku Brytyjczycy ponownie proponują Rumunii plan zniszczenia pól naftowych, natomiast wszystko zostało storpedowane przez rumuńską umowę z Niemcami. Po przegranej Polski w wojnie z Niemcami w rządzie na uchodźstwie zaczęły się szybko kontakty między pułkownikiem Gobbinsem i rządem generała Sikorskiego. Pułkownik rozpoczął rozmowę o wsparciu dla ruchu oporu w okupowanej Polsce. Spotkał się w tym celu z generałem Władysławem Sikorskim, który zgodził się, żeby cały projekt kontrolowali Brytyjczycy.
Już w Paryżu zaczęła działać misja wojskowa, w której oprócz pułkownika wchodzili oficerowie, którzy przebywali już w Polsce, więc znali sprawy polskie i realia. W 1939 roku zostały przygotowane pierwsze plany dostaw sprzętu wojskowego, jednak podjęto decyzję, żeby w okupowanej Polsce nie były jeszcze podejmowane działania sabotażowe i partyzanckie, a należy skupić się na wzmocnieniu konspiracji wojskowej i jej reorganizacji, budować szlaki komunikacyjne dla przerzutu sprzętu i ludzi. W jednym z opracowań dotyczących Special Operations Executive napisano: będąc pierwszym narodem, który został podbity w Europie, Polacy jako pierwsi zorganizowali podziemny ruch w kontakcie z aliantami zdolny do przyjmowania dostaw i ludzi za pomocą zrzutów z powietrza. Polski Sztab Generalny miał przed wojną zarys planów takiego ruchu i chociaż nagłość przegranej uniemożliwiała natychmiastowe utworzenie uzbrojonych grup ruchu oporu, wkrótce kurierzy przeszli przez południowe granice, aby położyć fundament przyszłej radiowej łączności pomiędzy krajem a rządem na wychodźstwie. W pierwszych miesiącach 1940 roku generał Sikorski przedstawił aliantom plany rozwoju polskiej organizacji zbrojnej w okupowanej Polsce. Sikorski przedstawiał tam m.in. plany do powstania powszechnego przeciwko Niemcom. Brytyjczycy razem z Polakami opracowywali plany dostaw broni, amunicji i sprzętu dla ZWZ-u, ale na początku 1940 roku te dostawy napotykały na przeszkody. Tajne składy, które były organizowane przez stronę polską na Węgrzech i w Rumunii, otrzymywały bardzo małe ilości sprzętu potrzebnego do działań partyzanckich, a poza tym były duże trudności organizacyjne na szlakach przerzutu. Do 1 kwietnia 1940 roku dostarczono polskim partyzantom tylko 4 radiostacje, pół tony materiałów wybuchowych, 500 bomb zapalających, 130 rewolwerów i niewielką liczbę zapalników. Pułkownik Gubbins miał bardzo ambitne plany pomocy polskiemu podziemiu. Niestety te ambitne plany napotkały realne przeszkody, które zweryfikowały te możliwości. Jednak cały czas ta współpraca mimo tych trudności trwała, jeśli chodzi o współpracę Brytyjczyków z MIR i innych jednostek przeznaczonych do działań dywersyjnych. Kiedy po wojnie Polska znalazła się już w strefie wpływów sowieckiej, to pułkownik Gubbins tak powiedział o tych działaniach. Szok początkowego sukcesu Niemiec był głęboki, szczególnie na okupowanych terytoriach Europy Zachodniej. Francja, Belgia, Holandia, Dania i Norwegia leżały jakby oszołomione. Tylko Polacy zahartowani przez wielki ucisk pozostali duchowo niezłomni. Jednak we wszystkich tych krajach były setki tysięcy osób, które odmówiły przyjęcia porażki i modliły się o środki, aby kontynuować walkę. Wspólnota brytyjska była w defensywie i było jasne, że miną lata, zanim inwazja na kontynent będzie możliwa. Co jednak można było zrobić w międzyczasie, to zaatakować wroga metodami niekonwencjonalnymi.
Być może los Polski przy takich, czy w sumieniu oficerów takich jak Gubbins, czy inni z SOE był pewnym wyrzutem dla nich samych i między innymi dlatego zorganizowana misja w 1944 roku, o której również jest odcinek na kanale. Wspólne rozmowy brytyjsko-polskie w celu, jak to Churchill określił, podpalenia Europy nie dały na pewno takiego efektu, jakby się obie strony spodziewały, natomiast dały efekt wsparcia polskiego podziemia, przerzutów oficerów, utworzenia cichociemnych i wielu innych działań, które niewątpliwie pomagały polskiemu podziemiu. A co wy sądzicie na ten temat? Napiszcie w komentarzach pod filmem. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego materiału i obejrzenie jego. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.